Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo, ale to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym odcinku. Ten film nie był totalnie planowany, w ogóle takiego czegoś nie miało być, e, ale nastała taka sytuacja. Grałam sobie teraz w Momio, zaprosiła mnie osoba z trzydziestym poziomem. Fakt co fakt, ja nie przyjmuję osób poniżej czterdziestego, ale dzisiaj rano się to zmieniło, gdzie stwierdziłam, że będę po prostu przyjmować jakoś tak trzydziesty, trzydziesty piąty. I dodała mi osóbka. Na to ona się nazywa w ten oto sposób Waneta dwa kropka zero. Tak tutaj wygląda jej profil. Dodałam jej do znajomych i napisała, ja standardowo wysłałam swoją formułkę, czy mogę w czymś jej pomóc i, e, i tak dalej. Ona do mnie, hej, chcesz szafiry? No i ja już na starcie wiedziałam, że jest to scam, oszustwo i w ogóle wszystko, co takie najgorsze. Zapytałam się jej, w jaki sposób ona kupić, czyli ona, no weź na konto i ci kupić na przykład dziesięć ty, to prawdopodobnie są tysiące. Potem, a jaką mam pewność, że mnie nie oszukasz? Obiecuję naprawdę. I ja się jej zapytałam, hmm, a ile byś mi kupiła? I ona, i ja się jeszcze dopytałam, czy szafiry to te czerwone. Oczywiście wiemy, że szafiry to niebieskie, diamenty są czerwone, ale mniejsza o to. I ona, ile chcesz? sto tysięcy, sto milionów i sto k to w sumie też są tysiące, więc nie wiem. Tak, milion tych niebieskich bym chciała, da się? To ja się zapytałam. Ona oczywiście. Dobrze. To co muszę zrobić, ja się ją zapytałam standardowo, żeby mieć już taką pewność. Ona podaj. Chy, czyli hasło. Halo, zapytała się, czy myśl, czy chcę, czy nie chcę. Ja jej odpisałam, że myślę, żeby nie było. Ten film raczej długi nie będzie, po prostu chcę was ostrzec przed tą osóbką, że nie nabierajcie się na coś takiego, jak ktoś, em, jak ktoś jakby do was pisze, czy chcecie darmowe szafiry, czy diamenty, po prostu to jest fake, scam, kłamstwo, chce wam ukraść konto. Pozdrów e, widzów, film na kanale Popiela z oszustów wleci jeszcze. Dzisiaj, dobra, nieważne, że źle napisałam oszustów, to napisałam oszust, o Boże, o Boże, o Boże, aż mnie to kuje w oczy, nieważne. Już nie będę tego poprawiać. Um, mamy godzinę szesnastą pięćdziesiąt dziewięć, jak to na-, nagrywam, więc film wleci jakoś za chwilę, jak zrobię miniaturkę i zakończę. Ok, opisałam, aha, zablo-, e, wyrzućcie mnie ze znajomych, prawdopodobnie za jakieś trzy sekundy mi zablokuje, ale to jest standard takich osóbek. No, więc uważajcie na siebie, uważajcie na takie skamy, nie dajcie się na to nabierać. Jeden wielki fake. Po prostu chcą wam ludzie ukraść konta. No i to by było na tyle. Trzymajcie się.